Prosimy, ograniczcie czas zakupów. Dbajmy o siebie wzajemnie. Ten spot trwał trzydzieści sekund. Tyle powinien wynosić czas mycia rąk. Raz ALDI, zawsze ALDI.
Oni grają i grają, a ja czekam za komunikatem.
<laughs> Jakim?
O, zaraz będzie.
Drodzy klienci, obecna sytuacja wymaga od nas wszystkich zachowania zasad maksymalnej higieny i ostrożności. Przy stanowiskach z warzywami, owocami i pieczywem prosimy o korzystanie z jednorazowych rękawiczek. Zachowajcie również bezpieczną odległość pomiędzy sobą, minimum jednego metra. Zachęcamy też do płatności zbliżeniowych. Z naszej strony zapewniamy, że znacząco zwiększyliśmy częstotliwość kontroli czystości naszych sklepów oraz mycia wózków i koszyków. Nasi pracownicy bezwzględnie przestrzegają zaleceń sanitarnych w trosce o bezpieczeństwo wszystkich. Wierzymy, że w tym trudnym okresie wszyscy pozostaniemy dla siebie życzliwi i wyrozumiali.
No i fajnie, ja klient dziękuję bardzo.